Przecież to podróba Forzy. Ta recenzja aż wydaje się sponsorowana, jest tak pozytywna, albo autor clickbaitem chce przyciągnąć widownię. Raczej to żadne zagrożenie dla Forzy Horizon. Modele samochodów czuć plastikiem, a sam model jazdy to czysty arcade. Zresztą cały materiał to bardziej reklama niż recenzja gry. Każda samochodówka jest identyczna. Kto to w ogóle kupuje? Kto to wymyśla? Słuchając twojej argumentacji mam nieodparte wrażenie, że szukasz plusów na siłę. Przypomina mi to pewną recenzję Drivera trzy, a nie są to dobre wspomnienia. Porównywanie Gorzowa do Zielonej Góry to jak porównanie gówna do diamentu iks de. Gorzów to jedno z najbrzydszych miast w Polsce.
A to się zgadza akurat.
To, to jakiś dziwny komentarz mi się na listę wrzucił, to przepraszam. No dobrze, moi drodzy, no dobrze. The Crew Motorfest ukazało się jedenastego września, a komentarze, które teraz wam przytoczyłem, pochodzą z moich pierwszych wrażeń z ogrywania bety, jakoś tak sprzed dwóch, trzech miesięcy. Materiał zresztą miał jakieś kolosalne, jak na nas wyświetlenia, spotkał się generalnie z pozytywnym odbiorem, ale pojawiło się parę kwestii, które muszę rozwiać. Muszę, bo się uduszę, no. W sumie astmy to tak śmiesznie teraz pasuje do tego tekstu. Niektóre rzeczy, jakie tutaj padły ze strony oglądających, na przykład oskarżenia o sprzedany materiał, są absurdalne, a przede wszystkim kurczę nieprawdziwe. Generalnie cały The Crew Motorfest jest trochę jak jego intro. W sensie gra, gdy się ładuje, raczy nas absolutnie wspaniałym sielankowym kawałkiem i widoczkami sprzedającymi nam Hawaje od możliwie najbardziej klimatycznej strony. I kiedy już wkręcacie się w ten świat, nagle w menu głównym atakuje was dynamiczna, agresywna muzyka elektroniczna, która choć fajna, to kompletnie wybija nas z klimatu.
Uspokój się!
I tak ta gra wygląda generalnie. Multum ciekawych, mądrych rzeczy, co jakiś czas jednak potykających się o własne nogi. W tej recenzji i trochę polemice postanowiłem zmierzyć się z niektórymi komentarzami widzów i jednocześnie zrecenzować Motorfesta najbardziej rzetelnie jak się da. Ograłem go absolutnie wzdłuż i wszerz, miałem w końcu na to masę czasu. Prawdopodobnie znacznie więcej niż zdecydowana większość recenzentów, a na pewno na tyle dużo, byście wiedzieli, z czym dokładnie macie do czynienia. Co to znaczy najbardziej rzetelna recenzja? To jest bardzo dobre pytanie, bo mam wrażenie, że co człowiek to inna definicja recenzji. A to błąd, bo wystarczy parę sekund, by się doedukować za pomocą Google'a, jeśli na przykład nie pamiętacie tego ze szkoły. No to szybko, zanim przejdziemy do mięska. Recenzja to po prostu analiza krytyczna jakiegoś tam dzieła, która nie tylko je opisuje, ale też zawiera emocje i własne zdanie recenzenta, z którym zgadzać się nie musicie, ale możecie.
Well, duh. Well, duh.
Możecie też mieć wyjebane i to też jest spoko.
Well, duh.
Recenzent może powiedzieć, że model jazdy jest super z powodu X, a wy możecie się z tym nie zgodzić, bo macie inne wrażenia.
No i dobre.
Gorzej jakbym powiedział, że wszystko jest super i tego nie uargumentował. No, wszystko jasne? Dobra, to wróćmy na tory. Motorfest to trzecia odsłona Ubisoftowej serii The Crew. Trzecia i moim zdaniem najbardziej ciekawa, bo porzuca śmiganie po stanowych drogach U S A i skupia się na bardziej skondensowanym obszarze wspaniałej hawajskiej wyspie Oahu, którą po wirtualnych wizytach w kolejno Test Drive Unlimited, Test Drive Unlimited dwa, I tym cholernym Motorfeście dopisałem sobie do listy miejsc, które koniecznie muszę kurde odwiedzić za życia. Trzecie The Crew robi od poprzedniczek wszystko inaczej, prezentując tam festiwalowe klimaty znane choćby z serii Forza Horizon i skupia się na celebrowaniu motoryzacji na wszelaki sposób. Można pojeździć elektrykami, wozami konceptualnymi, offroadowymi, miejskimi, klasykami, monster truckami, motocyklami, wieloma wynalazkami, ale i, uwaga, pośmigać motorówkami oraz samolotami. Przy czym z każdej strony da się odczuć, że te ostatnie wehikuły są tu potraktowane dość po macoszemu. Co no, pojawiły się w The Crew dwa i w sumie głupio byłoby je nagle usuwać, szczególnie, że jak zauważyli niektórzy widzowie, pozdrawiam, da się przenieść swoją kolekcję wozów z dwójki do trójki. Czemu mówię, że potraktowano je po macoszemu? Bo wyzwań i wyścigów dla samolotów i motorówek w porównaniu z wozami jest tu tyle, co kot napłakał. Czy to dobrze, czy to źle, to już możecie ocenić sami. Razem ze Spikane'em swego czasu stwierdziliśmy, że to potencjalnie, podkreślam, potencjalnie najbardziej atrakcyjny feature, w sensie wygląda na taki na papierze. Jednak świat udowodnił, że tak zwany drabinowy impas to jeden z filarów zdrowego życia w społeczeństwie, bo mamy tutaj na przykład taki komentarz w moim poprzednim motorfestowym wideo. Niecałe pół minuty, a już mi się nie chce oglądać najfajniejszego feature'a. Tak, najfajniejszego, że dziewięćdziesiąt procent graczy z tego nie korzysta. No to powiedzcie, motorfestowi gracze, latacie, pływacie w trójeczce? Bo ja faktycznie w zasadzie tylko wtedy, gdy muszę, czyli podczas dedykowanych aktywności. I podejrzewam, że wy też, czego zdawali sobie sprawę twórcy serii, stąd ten nacisk na mocne usamochodowienie. Samolotów dobrze się używa we free roamie, póki nie odblokuje się szybkiej podróży i to w sumie tyle. I żeby nie było taki szalony wachlarz wehikułów, pojawił się już częściowo w The Crew dwa, które nie grałem. I w komentarzu padło pytanie pełne żalu. Czemu osoby, które nie grali w dwa... <laughs> Czemu osoby, które nie grały w dwójkę, wypowiadają się na temat Motorfest? Odpowiadam, bo mogą.
To niemożliwe.
Bo recenzują trójkę, a nie dwójkę, a znajomość dwójki daje po prostu szerszy kontekst recenzentowi, nie przeszkadza jednak w żaden sposób w ocenie całości. Można porównywać? Nie trzeba. Przykład ze świata motoryzacji. Jeździsz Porszambo, żeby rzetelniej stwierdzić, że ej, to naprawdę chujowe auto. Musiałeś wcześniej koniecznie wyjeździć pięć lat Lamborghini Reventonem, bo chyba na nim to <clears throat> cudo jest wzorowane. Odpowiedzcie sobie na to pytanie sami. Samych wozów jest tu multum, już ponad sześćset i w przeciwieństwie do Forza Horizon cztery i pięć, których The Crew Motorfest jest bezpośrednim konkurentem, te musimy tu sobie kupować za zdobyczną gotówkę. Tak samo jak w serii Test Drive Unlimited, z tym, że w Ubisoftowej grze dostaliśmy w ryj możliwością wykupienia opcjonalnej waluty premium. Aczkolwiek przez całą zabawę ani razu nie czułem, że muszę ją kupić. To fajna opcja dla tych, co lubią chodzić na skróty, jeżeli chodzi o posiadanie wozów, albo chcą zaopatrzyć się w elementy kosmetyczne nie do zdobycia w inny sposób, ale żaden game breaker. Niemniej warto odnotować, mimo że to Car M M O, żądanie trzech stów i dorzucanie mikropłatności jest po prostu Nieeleganckie. Jak proszenie dwa razy o subskrypcję w jednym materiale. Więc poproszę tylko raz. I to specjalnie na sam koniec. Generalnie warto pamiętać, że sporo aut jest w zasięgu zdobycznej z eventów gotówki, nawet przy casualowym graniu. I według mnie to kupowanie to super sprawa, bo nie jestem wielkim fanem hojnego rozdawnictwa w grach, jak w takich Forza Horizon cztery i pięć. Brak jakiejś większej nagrody na dłuższą metę bardzo kaleczył całą motywację i tak naprawdę najfajniej polowało się tam na samochody w tamtejszych playlistach sezonowych. I ja doskonale rozumiem, że nie każdy może być fanem żmudnego zdobywania wozów, ale dla mnie ma to inne ogromne plusy. Mogę skupić się na dopieszczaniu mojego ulubionego autka. Żegnaj Forzo? Nie mogę się zgodzić. Pobrałem demo, ograłem dwie godziny i delete. Grafika raczej słaba, szczególnie na trybie wydajności i kiepski model jazdy. Nie widzę tu nawet rywala dla Forzy, a co dopiero pogromcę. Model jazdy leży, nie wiem, czym jesteś zachwycony. Dałem łapkę w dół, bo robisz materiał o ścigałkach jako redakcyjny ekspert od nich, a wyłącz asysty, zacznij jeździć, opowiadaj o tym, jak się jeździ. W tej kolejności. To generalnie dłuższy komentarz jest, ale skupmy się na jego końcówce. Właśnie, model jazdy. Jak się jeździ w The Crew Motorfest? No to po ponad czterdziestu godzinach spędzonych z grą, nie licząc czasu z bety, uważam, że naprawdę nieźle. W porównaniu z pierwszym The Crew to niebo a ziemia. W porównaniu ze współczesną Forzą Horizon jest nieco sztywniej, ale nie w złym tego słowa znaczeniu. Przede wszystkim bardzo dobrze czuć tu różnicę w prowadzonych wozach. Przesiadka z klejącego się do drogi elektryka Porsche na latającego na lewo i prawo Chevroleta Camaro jest odczuwalna od pierwszych milisekund. Przeskok na japońskie wozy ustawione pod ściganie się to jeszcze zupełnie inne doświadczenie. Czytaj świetny balans pomiędzy lataniem bokiem a szybką, zwinną jazdą po zawiasach. A wskoczenie za kierownicę Monster Trucka przypomina mi jeżdżenie poduszkowcem w, nie wiem, G T A San Andreas. Wybaczcie takie skojarzenie, nic mi mądrzejszego do głowy nie przychodzi. No i jak poradził pan Falborg trzydzieści siedem, wyłączyłem wszystkie asysty, prawie wszystkie, odpuściłem sobie tylko kontrolę trakcji, którą ustawiłem na sport, bo gram na padzie i jeździło mi się naprawdę super. Czułem wozy, czułem, kiedy tracę grunt pod kołami, czułem, kiedy koła zaraz zaczną niebezpiecznie boksować. Jest naprawdę dobrze. To taki sztandarowy przykład easy to learn, hard to master. Przyznaję, model jazdy, który sprzedaje nam Forza Horizon od swojej trzeciej części jest nieco bardziej miękki i komfortowy. Wozy jakoś tak sprawniej kleją się do asfaltu, przyjemniej zarzucają kuprem podczas driftu i to do tego stopnia, że najlepiej właśnie tak pokonywać łagodne łuki. Silnik Motorfesta za to premiuje raczej zarzucanie ręcznego tylko w szczególnych przypadkach, a najlepiej to w ogóle gdy jeździmy po szutrze czy trawie. Czy to źle? To zależy od was. Mnie się jeździ super, szczególnie że po parunastu wyścigach da radę ten schemacik już wyczuć i prowadzić bryczki z przyjemnością już mocno na czuja. A no i ci uczuleni na zachowanie wozów po skokach z wysokości niech lepiej podejdą do Motorfesta z długim kijem. Fakt, lądowanie po chwilowej obecności w powietrzu jest dość sztywne, zupełnie nienaturalne, a prędkość nie wytraca się przez impact prawie wcale, ale cóż, najwyraźniej zaprojektowano to tak, a nie inaczej, by swobodnie można było w każdym momencie wyskoczyć z samolotu bez obaw o to, jak wóz zachowa się po spadku ze stu metrów wysokości. Raczej to żadne zagrożenie dla Forza Horizon. Modele samochodów czuć plastikiem, a sam model jazdy to czysty arcade. Powróciłem sobie do tego komentarza, bo parę razy pojawia się zarzut, że Forza Horizon lepsza, bo to symulator, a nie gra arcade.
Moi kochani, seria Forza Horizon to właśnie wyścigowe gry arcade. To nie symulatory, o czym dobitnie przekonał się jegomość z tego komentarza. Test Drive Unlimited to też gra arcade, gra zręcznościowa z ówcześnie bardzo fajnym modelem jazdy, który się jednak teraz przyznaję dość zestarzał. Ale halo, to gra z dwa tysiące szóstego roku, sprzed siedemnastu lat. Co w tym dziwnego? Tego rodzaju gry wyścigowe mają bawić masę. Gracze łatwo muszą się w nie wkręcać, by nie skończyć z nerwów w psychiatryku, próbując zrozumieć model jazdy. I powie to wam każdy, kto kupił kierownicę dla Forza Horizon z myślą o driftowaniu. W serii Horizon, jak i Motorfestie driftowanie nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Ci, którzy driftują na przykład w Assetto Corsa, mówią wprost, że nauka driftu w Forza Horizon i jej podobnych to zupełnie inna para kaloszy i wręcz niemożliwym jest przenieść doświadczenia z prawdziwości do gry. I to nic złego. To taka cecha tego gatunku. A, ja nie jestem też jakimś ekspertem od ścigałek. Nie wiem, skąd to przeświadczenie, ja po prostu bardzo lubię ten gatunek, ale może wy mi powiecie, jakim cudem po gameplayach, podkreślam, nie grając, potraficie ocenić, czy gra ma dobry model jazdy?
Nie wiem.
Ja pytam serio, pytam pełen niewiedzy, bo mi się wydaje, że najlepiej jest po prostu usiąść i zagrać. Generalnie z tego, co zrozumiałem w waszych komentarzach, dobry model jazdy charakteryzuje się tym, że auta nie ślizgają się nienaturalnie na boki, łatwo jest wyczuć wóz, a z dwojga złego to podsterowność jest lepsza. Więc jeśli mielibyśmy przyjąć takie kryteria, Motorfest zdał. No chyba że kompletnie sobie rozregulujemy wóz dostępnymi w zakładce dla zaawansowanych specjalnymi suwakami i nie, nie ma ich dwóch na krzyż. Ja tak naprawiłem swoje Camaro, sprawiając, że zaczęło lubić się z zakrętami przy większych prędkościach. Playlista to pomysł jeden do jednego wzięty z Forzy Horizon. Tyle, że tu są zrobione o wiele lepiej. Przede wszystkim są różnorodne. To pozwólcie, że tymi oto komentarzami przejdę do omówienia systemu progresu w Motorfestie. Głównym daniem przygotowanym przez twórców są playlisty, czyli szereg nie zawsze wyścigowych wyzwań ubranych w jakiś konkretny motyw. Mamy na przykład playlistę poświęconą japońskim wozom, playlistę, w której pościgamy się wyłącznie motorówkami i samolotami, playlistę skupioną na samochodach elektrycznych, czy taką, gdzie zasiądziemy za kółkami oldschoolowych pożeraczy paliwa sprzed dekad. I to nie jest tak, że to nudny szereg wyścigów. Twórcy postarali się nieco zróżnicować doświadczenia i każdy ze zmagań czymś błyszczy. W japońskiej playliście doświadczymy i trochę zawodów w drifcie, i wyścigów na jedną czwartą mili, jak i pościgamy się ciekawym wachlarzem japońskich fur z dodatkowym komentarzem narratora z pasją opowiadającego o tym, co prowadzimy, a całość ma taki vibe Need for Speed Carbon. W playliście z elektrykami doświadczymy wyścigów, podczas których ogólnodostępne zwykłe nitro naładujemy tylko wtedy, gdy przejedziemy przez specjalne pole, a za to w playliście poświęconej pradawnym wodzom przygrywać nam będzie muzyka z epoki, G P S będzie wyłączony, w końcu halo, to stare wozy, czy będziemy musieli dotrzeć do celu, posiłkując się tylko podrzucanymi nam zdjęciami z charakterystycznymi punktami na drodze. Super fajna rzecz. Do tego na całość nakładany jest taki oldschoolowy filtr kolorystyczny, który sam w sobie robi naprawdę fajny klimacik. Każda z playlist mocno różni się estetycznie, częstokroć wywracając sielankowy klimat wyspy do góry nogami, dorzucając multum tematycznych dekoracji. Jest nawet jazda na orientację z mocno horrorowym sznytem. Serio, masa fajnych pomysłów, które wyrywają z typowej rutyny dojedź pierwszy z punktu do punktu. A wszystko to jest w jakiś sposób fabularyzowane. W poprzednim materiale o Motorfeście wspominałem o jednej z playlist, która jest tak naprawdę wycieczką po folklorze Hawajów, opowiada o tutejszej florze czy lokalsach. Można marudzić, że playlisty są straszliwie przegadane i nawet bym się z tym zgodził, ale kurde, to naprawdę świeży wyróżnik The Crew Motorfest, dzięki któremu tak naprawdę chce się te kolejne wyzwania zaliczać. Szczególnie, że twórcy wpadli na sympatyczny pomysł zaangażowania postaci z krwi i kości wziętych ze świata fanów motoryzacji. Mamy więc doskonałą, szaloną playlistę od influencerów z Donut Media. Tak, wiem, że pojawili się w Forza Horizon pięć. Gdzie na przykład w pewnym momencie dostajemy wóz z ograniczeniem prędkości i musimy bezbłędnie pokonać każde okrążenie, bo każde zahaczenie o pachołek to kosztuje nas karne punkty. Mamy wyzwania od japońskich mistrzów customowych wozów Liberty Work, w które wprowadza nas sam samochodowy sensei Wataru Kato. Jest też playlista poprowadzona przez Supercar Blondie, którą być może kojarzycie z prezentowania w internetach samochodów koncepcyjnych. Wielkie, sympatyczne wow i czekam na więcej playlist, bo i te twórcy zapowiedzieli. Dana playlista, prócz fabularnych zadań, zawiera też szereg aktywności do zaliczenia. I tu będę trochę marudził. Są wyczyny, czyli specjalne zadania, w których musimy osiągnąć konkretną, minimalną prędkość na lokalnym fotoradarze, przejeżdżać przez specjalne bramki, czy uciekać odpowiednio długo przed stale powiększającym się i pożerającym wszystko polem. Spoko, taki tam standard. Są wyzwania dla konkretnych wozów, które zdobywamy w formie nagrody po zaliczeniu fabularyzowanych zadań. Też fajnie, szczególnie, że robi się je niejako przy okazji. Ale no właśnie, Maciej Bobryk sześć dwa cztery napisał: pamiętajmy jednak, że to Ubisoft. Niestety, z każdą playlistą mamy też kilogram duperelkowatych znajdziek do zebrania, które nawet nie dają sensownych nagród, głównie exp i kasę. Kiedy pozaliczamy dużo playlist, owych znajdziek robi się istne, irytujące zatrzęsienie. Zupełnie jak w tych wielu innych sandboxowych grach Ubisoftu. Na dłuższą metę ani to przyjemne, ani zabawne. Właśnie odkrywanie dróg i przewracanie tablic jest jedną z moich ulubionych zabaw Forzy i nie zamierzam przechodzić na inną grę. Jest tam ponad dwa tysiące wyróżnień do ukończenia, a to będzie zabawy na dwa lata przynajmniej. No to ten. Ubisoft ma niesamowity talent do tworzenia naprawdę pięknych, stylowych i mądrze zaprojektowanych open worldów. To najładniejsza odsłona wyspy Oahu, jaką zwiedzaliśmy w grach. Ale wydawca ma też inny talent. Wpierdalania tam masę syfów w stylu zbierz ileś tam pomników albo graffiti rodzaju A, B oraz E. No, kreatywnie. Co fajne dla mnie, kilka znajdziek zostało sprytnie ukrytych, na przykład w taki sposób, że trzeba w locie zmienić się z samolotu w wóz, by móc jedną z nich zebrać. Ale większość... O wiele fajniejszym pomysłem byłyby losowo generowane zadania, typu przejedź teraz pięćset metrów i postaraj się przejechać możliwie jak najbliżej dziesięciu pojazdów, albo rozpędź się do dwustu kilometrów na godzinę
I pierdolnij głową w ścianę.
Tak naprawdę to nie.
i nie zwalniaj poniżej tej wartości przez dziesięć sekund. Takie coś byłoby zwyczajnie ciekawsze, no ale cóż, wybrano najnudniejszą, ograną już milion razy linię oporu. Druga rzecz związana bezpośrednio z aktywnościami. Mam wrażenie, że poziom trudności gry jest po prostu za niski. Wiecie, kiedy wkręcicie się już w jeżdżenie wozami, wyczujecie model jazdy, prędko okazuje się, że warto podwyższać sobie o oczko poziom trudności, co gra też często i gęsto sugeruje. Ale gdy już jeździłem na najwyższym możliwym poziomie trudności, to okazało się, że dalej jest dość lightowo, bo bardzo łatwo jest rozgryźć to, jak działa tu sztuczna inteligencja kierowców. Gra pozwala, wzorem Forza Horizon, dostosować sobie w pełni doświadczenie płynące z grania. Im trudniej, tym więcej nagród zgarniemy. Można wywalić na przykład nitro montowane domyślnie w każdym wozie, można wyłączyć asysty, można ustawić kamerę na wyłącznie te z wnętrza, można wyłączyć cofanie czasu, gdy powinie nam się noga. Ale nawet z wyłączonym nitro dość łatwo zastawia się drogę przeciwnikom, będąc na pierwszej lokacie. Wprawny fan wyścigów poradzi sobie bez wylewania większych potów. Kupiłbym, ale to nitro we wszystkich autach udziecinna dla mnie rozgrywkę. Nie cierpię tego w samochodówkach. Te dopalacze nadają się na mobilki, na telefon, a tu, mimo że to arcade'owa jazda, to odbiera immersję. Niemniej w przeciwieństwie do niektórych głosów, ja naprawdę lubię nitro w Motorfeście. Daje porządne poczucie prędkości, polecam stosować głównie na prostych i bardzo łatwo jest zbudować nim przewagę nad innymi kierowcami. Szczęśliwi A I-owcy też się nie pierdzielą i na ostatniej prostej mogą nas zaskoczyć i odpalić dopalacz. Fajnie. Jak widzę tuning znowu na mechanice zdobywanych części, to aż mi się nie chce. Tak, auta można tuningować. Spoko, nie są to markowe części, co nieszczególnie mi przeszkadza, a całość polega przede wszystkim na takim dobieraniu elementów, by prócz rozwijania mocy naszego wozu, zwiększać sobie pasywne bonusy, zwane tutaj afiksami. Są takie, które zwiększają zdobywanego expa, polecam na przykład budować sobie autka wyłącznie pod ten afiks, podwijające jakość zdobywanych części, czy takie uzupełniające nam nitro podczas hamowania. Wszystko fajnie, tylko tego żelastwa zdobywamy masę i musimy je często niszczyć, przepalając je tym samym na specjalną walutę. A czemu musimy? Bo kurde, ilość miejsca w ekwipunku jest mocno ograniczona, do tego mamy jeszcze skrzynkę pocztową, jeżeli sloty nam się przepełnią. Też mało. I najgorsze jest to, że zarządzanie częściami z poziomu menu jest masakrycznie niewygodne. Możemy zaznaczyć do usunięcia tylko jedną część, chyba że jesteśmy w skrzynce odbiorczej, wtedy ta zasada się nie liczy. Z tym, że gra pozwala nam tylko automatycznie przepalić tam wszystkie dodatkowe części bez możliwości odseparowania tych najciekawszych. No bardziej idiotycznie nie można było tego wymyślić. Strasznie niewygodnie też stroi się wozy w naklejki. Mam wrażenie, że ten element można było wykonać sprawniej, co dobitnie pokazują N F S Unbound czy Forza Horizony. Jak już inspirujemy się fajnymi kolegami, to czemu i nie w tej kwestii? Taka mała rada. Nie próbujcie nakładać naklejek używając klawiatury. Prędzej wyląduje ona za oknem. Aż chcę się zadać pytanie, czy ktoś, kto to projektował, w ogóle lubi gry i graczy. Tak gadam i gadam o Motorfeście, ale nie powiedziałem słowa o czymś całkiem ważnym, czyli endgame'ie. Otóż masę wcześniej przejechanych torów możemy ponownie odwiedzić, ale już w wybranej przez nas wymalowanej i wycaskanej furce, co jest fajną opcją, tylko każdy udział w wyścigu zwiększa nasz postęp w jednym z trzech rodzajów tak zwanych osi czasu. Jedna jest właśnie od zaliczenia już odwzorowanych wyzwań ponownie, druga skupia się na wyzwaniach P V P, a trzecia eksploracji, na przykład robieniu fotek w konkretnych miejscach o konkretnej porze za pomocą wbudowanego trybu fotograficznego. Endgame'owe aktywności nazwano main stage'em, a z każdej z osi można zgarnąć jakiś fajny bonus, na przykład Okulary. Zaliczając te wyzwania, nabijamy też progres w tak zwanym trybie legendy, a tam za trzeci próg można zgarnąć unikalne auto. Fajna rzecz, może podebrana z Forzy. Generalnie jeśli chodzi o endgame, to jest on przygotowany z głową. Najbardziej lubię takie, które poprzez wykonywanie mrowia zadań ad hoc wbijają mi pasek ogólnego progresu, za który dostaję jakieś nagrody. A te bywają naprawdę spoko. Są to na przykład często punkty legendy pozwalające rozwijać naszego drivatara. Bardzo skromnie, na przykład zwiększając nam na stałe prędkość regenerowania się nitro o jakiś marny procent, ale zawsze to coś. Tych punktów do uciłania jest tysiąc i no... trzeba naprawdę sporo grać, by wbić maksa. No cóż, pamiętajcie, że to Ubisoft. Nie ma trybów rywalizacji, a to najlepsze, co w Forza Horizon pięć istnieje. Wybaczcie, że nie pff, rozgaduję się o rywalizacji w sieci. Nie jestem typem wyścigowego gracza P V P, za co dostałem werbalne bęcki ostatnio od mojej żony, bo ta uważa, że w wyścigach to ja radzę sobie o wiele lepiej niż w sieciowych strzelankach. Skubana wie, gdzie uderzyć najmocniej. Ale z dziennikarskiego obowiązku aktywności P V P są cztery. Summit Contest, czyli tematyczne wyścigi, do których będziemy potrzebowali konkretnych wozów, które musimy sobie ze sklepu kupić za wewnętrzną walutę, tę darmową oczywiście też. Grand Race, czyli po prostu kawał długiego, parunastominutowego wyścigu, podczas którego dwa razy wymienia nam się wóz na inny, abyśmy nie pomarli z nudów. Jest Demolition Royale, czyli takie Destruction Derby w sosie Battle Royale oraz Custom Show. Co to? Pokrótce tuningujecie furkę pod kątem wizualnym, wystawiacie na konkurs i modlicie się, że wygracie. Głosują gracze. Fajna rzecz, pozwalająca wyłonić w kreatywny sposób największe artystyczne dusze. Powinni dawać specjalną nagrodę za niestracenie psychy przy tym pożale się w interfejsie. Udźwiękowienie jest naprawdę cacy. Wozy zmieniają charakterystykę mruczenia nawet po tuningu, nie brzmią jak plastikowe zabawki. Soundtrack? Cóż, Forza Horizon cztery to to nie jest, a to samo mógłbym powiedzieć o muzyce z piątki, ale znalazło się parę fajnych kawałków. Jest Blondie, hipnotyzujący Baiuca, Metric czy soundtrack z Cyberpunka. Jest poprawnie, acz nic mnie tu nie porwało, a szkoda. Najgorsze postanowiłem wam jednak zostawić na koniec. Ta cholerna optymalizacja. Widzę, że znów jak każda poprzednia część tej gry optymalizacja jest zła i gra szateruje. To w wyścigach niedopuszczalne. Wolę płynną jak masełko Forza. Przecież to jest jakiś śmiech na sali. Splunięcie w twarz graczowi. Serio? Gra zwalnia do pięciu F P S ów po wyjściu z trybu fotograficznego i pomaga tylko trochę przeskakiwanie pomiędzy grą w oknie a pełnym ekranem tak pięć sześć razy? Serio? Gra ma problem z aplikacjami third party, na przykład z obecnością na kompie O B S-a czy Overwolfa? Serio? Zmiana ustawień graficznych nie pomaga? Serio? Do tej pory Ivory Tower nie może uporać się z tym błędem męczącym sporo graczy w sieci, mimo że pracują na kilkuletnim już silniku? To jest przecież krytyczny bug, który co chwila niszczył mi przyjemność zabawy. Gra potrafiła w losowych momentach wypluć z siebie czterdzieści klatek na sekundę z maksymalnych sześćdziesięciu, pochrupać na piętnastu, dwudziestu i po włączeniu i wyłączeniu mapy wrócić na stabilne, płynne tory jakby nigdy nic. Miałem nadzieję, że coś takiego usuną do premiery. Naiwnie się myliłem. Ogromny minus dla całokształtu. Ale pomimo tego cały czas czułem to coś w tej serii i zdaje się, że Motorfest właśnie to coś wyciągnie wreszcie na pierwszy plan. I chciałoby się rzec jak Tomasz Drabik, znany też w internecie jako Kłas. I taki oto jest ten Motorfest. Jakby tak patrzeć szerzej na sporą część ortodoksyjnych fanów Forza Horizon, no Na pewno nie jest to dla nich Forza Horizon Killer. Wiem doskonale, że można być fanem formuły zaprezentowanej w Horizonach. Sam po premierze czwórki i piątki grałem w nie jak opętany przez trzy cztery miesiące codziennie. Z tym, że jestem taką formułą totalnie znudzony i zmęczony, szczególnie, że gra często oferowała jakieś takie bezpłciowe te wyzwania w playlistach sezonowych. Motorfest ma za to kuszącą, ciekawą duszę, z tematycznymi, zmieniającymi się w zależności od sezonów wyścigami, wydarzeniami z malowniczą, piękną wyspą, sympatycznie powtarzalnym endgame'em, szalonymi furami i po prostu aktywnościami, które nie nudzą. Widać tu sporo miłości do motoryzacji. Dla mnie to jest Forza Horizon Killer. Od trójki do piątki w mniejszym lub większym stopniu grałem w to samo, a tutaj otrzymałem zgrabnie przygotowaną alternatywę, która od razu porwała mnie bez reszty. I co ja poradzę? No, fajnie tu jest, zapraszam, szczególnie jak ma się z kim jeździć, bo gra premiuje granie w kilka osób dodatkowymi punktami expa i walutą. Oczywiście zakładając, że gra nie wywali wam się z dupy z pięcioma F P S-ami na krzyż. Co bym wystawił Motorfestowi? To gra na osiem, osiem plus, ale przez problemy z wydajnością mam ochotę wystawić jej pięć. A no i zastanówcie się, czy nie wiem, chcecie wydawać na Motorfesta trzy stówy. Wypatrujcie promek i darmowych weekendów. Wow, to C D Action jeszcze istnieje? Kupowałem wasze magazyny w latach dziewięćdziesiątych, były super. A istnieje.
Jeszcze jak?
W sensie papierowy magazyn, tylko w formie kwartalnika. I dzięki niemu mamy ten kanał chociażby. I żeby nam się to fajnie kręciło, a wy razem z nami, zasubskrybujcie nas. Tak po prostu. Będzie nam całej ekipie naprawdę niezmiernie miło, a my z naszej strony oferujemy dobry kontencik. Staramy się, byście się razem z nami dobrze bawili. Prawda, Dawid?
Prawda?
No,
Ale jak chcesz na przykład na złość mi zas- zasubskrybować,
no jak, jak chcecie na złość zasubskrybować mi i, i Dawidowi, to też możecie.
albo tylko jednemu z nas, na przykład ktoś, jak jesteście z Gorzowa, to zasubskrybujcie na złość mnie, a jak z Zielonej Góry, to na złość Krzyśkowi.
Albo jedno... Tak, no i mi się wydaje, że to jest bardzo dobry deal. Wszyscy są cali i wszyscy ucierpieli jednocześnie. <laughs> Dobra, tymczasem zdróweczka, dzięki za wszystkie komentarze. Jak widzicie, budują ogromne materiały. No, pa!